Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj w WOT taktycznie jak spotować, jak grać czołgiem lekkim, czołgiem średnim z mocną wieżą w trybie spotkaniowej na Piaszczystej Rzece w zdobywaniu bazy. Generalnie jakiś czas temu pokazałem, jak gram T-34-85. Wtedy parę osób zarzuciło mi, że kampię. No na czołg z taką wieżą nie widzę innej opcji. Oczywiście lightweightem gram dużo bardziej agresywnie, może nie dużo bardziej agresywnie, ale jadę w inne miejsce, gdzie jestem w stanie podświetlać przeciwników swoim sojusznikom. Tutaj szczęśliwie udaje się zadać pierwsze obrażenia. Cztery czołgi wyświecone, także czekam, aż będą obrażenia po spocie. Tutaj możemy zrobić 3, 5, 6 tysięcy, zależnie od tego, jak wyjeżdżają przeciwnicy. Tutaj dość dużo szczęścia, może tak, na początku nie warto tutaj myśleć, jeśli spotujemy o robieniu obrażeń czołgiem lekkim. Warto pomyśleć przede wszystkim o spotowaniu i obrażenia robić w momencie, tak jak teraz, kiedy jest okazja. W ogóle byłem pewien, że jestem niewyświetlony. Okazało się jednak, że jest inaczej. Już 900 swoich obrażeń, 900 obrażeń po podświetleniu, także jest ok. Na dobicie T29 udaje się zabić pierwszego przeciwnika. Cały czas lecą obrażenia po podświetleniu, już 1400. I jest okazja wbicia drugiego fraga. Generalnie w tym miejscu warto pograć agresywniej na samą wieżę. Możemy ją tylko i wyłącznie wychylać, robić swoje obrażenia, jednocześnie skutecznie podświetlać przeciwników, unikając otrzymywania obrażeń. Ta strona w ogóle, jeśli chodzi o spotowanie, jest dużo lepsza niż ta, kiedy bronimy, ponieważ broniąc i trudniej się gra moim zdaniem, i trudniej podświetla. Jak zrobię jakiś przyzwoity wynik, oczywiście pokażę. 3 do 2, także wynik nie jest jeszcze przesądzony. Jakiś tam niszczyciel otrzymuje obrażenia. Tutaj warto zwrócić uwagę, że tu, gdzie teraz jestem celownikiem, nie ma żadnych niszczycieli czołgów, także mogę spokojnie troszkę się wychylić. Tutaj też trzeba uważać, bo czasem krótkie wyświecenie powoduje, że schodzimy bardzo szybko, jeśli są 2-3 niszczyciele. Tutaj na tej górce szwedzkie niszczyciele 8, 9, 10 poziomu lubią przykampić i jest problem, ponieważ mimo że one strzelają, my ich nie wyświetlimy, a jeśli się troszkę wychylimy, jak ja teraz, to obrywamy za 400, także warto mieć to na uwadze. Tutaj ich nie było, także dość szczęśliwie. Kolejne 727 po podświetleniu, T25 przez 2 otrzymuje kolejne trafienie.
4 do 2, także wynik nie jest jeszcze przesądzony, ale to już bardzo dobrze rokuje. Ja na razie tam od KW 3 albo 13 oberwałem jedną pestkę, to jest oczywiście nic. Jak na zadane 1700 i 2600 po spocie, już w tym momencie byłem zadowolony z bitwy. Próbowałem niedawno wbić trzecią gwiazdkę biegłości na lightweightie, ale 3 razy robiłem, dochodziłem do 90% i zaczynała się taka tragedia, jeśli chodzi o losowania, że spadło. Raz spadło do 85, drugi raz do 85, teraz jest chyba 82. Dałem sobie spokój, ponieważ no, zbyt duże zbiegi okoliczności i nie mam ochoty, nie ma sensu walczyć z materią, może zrobi się sama, a jak się nie zrobi, to trudno. Nie wiem, czy... Ale 3 razy bym nie zaczął tak lamić, żeby tak tragicznie spadało, także bardziej bym tutaj jakąś teorię spiskową wargamingu w to wplótł, będzie fajnie wyglądać, nie będę winny, no po prostu za jakiś czas znowu spróbuję i zobaczymy, jak to będzie. Zresztą ktoś też ostatnio się żalił, że tam 94 coś biegłości i spadało już 2400 obrażeń. Ten Ru bardzo szczęśliwie na mnie wyjechał, ponieważ ja go tłukłem, on mnie nie przebił. Jest jeszcze tam Sperrpanzer 1C, będzie okazja go trafić. Tak jak mówiłem, w tym momencie strzelanie i ustrzelenie już 2600 było możliwe przez to, że tam, gdzie jest ten Sperrpanzer, nie było żadnych niszczycieli. Gdyby były, mógłbym tylko i wyłącznie podświetlać i modlić się, żeby nie oberwać. Także tą bitwę odróżnia od przeciętnej bitwy to, że można było spokojnie strzelać i robić damage, a w innym przypadku po prostu tylko się spotuje i w momencie, jak jest tych obrażeń, nie wiem, 4-5 tysięcy, przerzedza się na mapie i jedzie się na siłę robić obrażenia. Jest bulldog, wyliczenia, opchnę mu jedną pestkę, zanim się odwróci, cofnę się, przeładuję, także on nie będzie w stanie wypróżnić na sobie mojego magazynka. Otrzymuję jedno trafienie, już 3300 po podświetleniu, 3000 zadanych obrażeń, 3300 zadanych, także już dość zadowolony z bitwy. Otrzymuję trafienie od Sperrpanzera 1C, także wiem, że jeszcze ma dwa pociski w magazynku. Wolę się stracić, ponieważ przy losowaniach delikatnie ponad średnią mógłbym nie wyzerować. Zostaje jeden czołg ciężki, dwie artylerie i jeden czołg lekki, ten Sperrpanzer. No i w zasadzie można powiedzieć, że już jest tak naprawdę po zawodach dla mojej gry. To nie jest wybitna bitwa, gdzie zostaję sam na 10, ale myślę, że warto ją pokazać, żeby Bo tak, dość długo szukałem jakiegoś środka, żeby skutecznie spotować. Artyleria trafia, zostaje mi 9 punktów życia. Ja to mam szczęście. W zasadzie powinienem celować w tą drugą, ponieważ ta pierwsza strzeliła, nie mogłem się zdecydować. Liczyłem, że zrobię specjalistę, co się nie udało. Ja zapraszam Was do tabeli wyników. Jeśli chodzi o wynik, to MK, Ręka Boga, Zwiadowca, Brutal, Pojedynkowicz, Wojownik, Ogień skuteczny i duży kaliber. Jeśli chodzi o obrażenia po podświetleniu, tak jak mówiłem, 3306 i 3841 obrażeń, także moim zdaniem przyzwoity wynik, 1486 spota, bazowego expa, także myślę, że całkiem ok jak na zwykłą bitwę. Wszystko w odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w jego rozwoju i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bunny.